Wie, wszyscy wiedzą, jak jest. Tłuczemy się uczciwie. Najlepiej, jeśli chcemy robić duże bitwy, to gdzieś w tamtym kierunku. Oczywiście to jest umowne. Możecie tu chodzić i powiedzieć, że spacerujecie sobie po cytadeli, odpoczywacie właśnie od gry, bo oficjalny teren gry jest tam. Ale łazić możecie oczywiście wszędzie. Nie wchodzimy do bunkrów, gdy prawo patrzy, to jest oczywiste. Eee, dobra, teraz tak, miasto Barakas, tu jest plan miasta, który był tak pieczołowicie przygotowywany. Niestety już jest nieaktualny. Jedyne co zostało, to jest górne miasto. A ustalmy, że po prostu była powódź, dolne miasto zalało i ludzie wynieśli się na przedmieścia. Ale jak znajdziecie Barakas, to, to jest na mapie, to znajdziecie te nasze pierwsze przedmieścia, wszystko jest, działa, funkcjonuje.
Dzisiaj, mam nadzieję, będzie się działo dużo. Nastąpiły pewne zmiany w układzie stronnictw, w strefach rządzących, sferach rządzących. Doszły nowe ugrupowania, niektóre ugrupowania odeszły. Nie wiem, czego się mam spodziewać. Najlepiej zawsze spodziewać się najgorszego, bo potem człowiek jest mile zaskoczony, jeżeli spotka go coś przyjemnego, prawda? Co nie zmienia faktu, że dzisiaj będzie, będzie to larp wysoce interesujący. Wiele spraw się wyjaśni, wiele spraw się zapętli. I na pewno niektóre rozwiązania, które przygotowali dla nas organizatorzy, będą nas sporym zaskoczeniem. Niektóre nas zapewne nie zaskoczą. No cóż, yy, będzie zabawnie.
Wasze kobiety są do niczego! Synowie kus!
Ściśnij linię!
Ściśnij!
Przesuń się! Wy ścierwa!
Wzajemnie!
Przyszliśmy was wyrżnąć!
Wyrżnijcie sami siebie! Tylko na to jesteście! Zginiecie! Warci!
Szczekasz jak pies, któremu boków nie obito, a łeb ci zaraz z głowy zdejmę! Linia!
Łeb z głowy? Proszę bardzo!
Powoli! Naprzód! Marsz!
Raz! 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 Atak!
Cięcie!
Pułkownik Diarmuid Avar, dowódca Złotego Legionu, mistrz Ligi Wojny, jeden z baronów.
Axel, do mnie! Van der Tan, do mnie! Kutadashi, do mnie!
Jak doskonale wiecie, to są wasi bezpośredni dowódcy. Teraz każdego z dowódców poproszę o zebranie swojego oddziału.
Mam małą prośbę.
I zobaczenie, kto w tej chwili jest. Dobrze? Od lewej odlicz.
Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, czternaście.
Solodami. Zapalniczkę!
Panowie, uwaga! Było do czterech, tak było w małej linii. Teraz może być tak, że zaatakują z dwóch stron. Sześciu ostatnich.
Alik.
Ale jeszcze możecie się z tyłu iść.
Nie przechodzisz.
No,
Sześciu ostatnich.
A piki dwa metry do tyłu i bronią dupy.
Co dwa metry do tyłu? No zobacz, jak to wygląda. Kiedy powiem szyk bojowy, robicie właśnie tak. Przynajmniej na razie. To jest kordon! Panowie, to nazywam kordonem! Linia! Linia! Kordon! Marsz! Miej baczenie!
Bitwę, bo ja też nie wezmę udziału w bitwie. Eee, bo mają opcję, że gildia magii jest niepolityczna. Jednak jako, oso- jako przedstawiciele gildii, osoby wolne mogą wziąć udział w bitwie, ale nie mogą mieć e, pretensji do bitwy, że ja wezmę po ich stronie e, udział. Więc jeżeli chcecie, to nie będzie żadnych konsekwencji dla nich, oni mogą bez problemu, mają do tego prawo pełne, jako członkowie gildii, ale ja, jako osoba, jako mistrz gildii, proponuję im, żeby się wycofali. Zaproponuj to. Jak nie wezmą udziału, to jest ich problem.
A wy jesteście z ramienia to, to lata, tak?
Tak, oni. Ja zostałem
Czy ty chciałeś mnie wyzwać?
Nie. Poczekamy na bitwę. Poczekamy. My jeszcze się nie zebraliśmy.
Możliwe, że będzie trzeba nam uderzyć. Czekajcie wreszcie. Chodzić na tą. Czemu? Dlatego, że...
Z, z, przybyliśmy tutaj do walki.
Za godzinę była walka umówiona.
My tego nie wiedzieliśmy. Bo oni mówią, że było ustalono o dwunasta dwadzieścia, nie?
O dwunastej dwadzieścia walka o ziemię.
jedenasta.
dwunasta, tak było ustalane na tę sobotę. O dwunastej dwadzieścia ustaliśmy.
dwunasta.
Mówię, wszystko, wszystkie sojusze ustaliśmy na dwunastą dwadzieścia. Nie wiem, jest jedenasta coś. My przyszliśmy się przygotować, więc nie wiem co to. Co to. No, na dwunastą dwadzieścia.
Elvis.
Yy, mieliśmy wyciąć mroczne elfy, w tej chwili dogaduję kwestie polityczne, ponieważ się okazało, że Valhallańczycy przyjęli mroczne elfy.
No i co? No to weźmy ich spiskiem wszystkich naraz.
Mów głośniej, mów głośniej.
Jakby ci to powiedzieć? No przecież słuchaj, ale to jest proste rozwiązanie.
Na razie rozmawiam.
Ej, dobra, mamy towarzyszy jeszcze.
Okej. Elvis, jak zrobimy?
Bo moja propozycja jest taka, że rozejdźmy się i o dwunastej się spotkajmy, tak jak miało być. Że o dwunastej dwadzieścia się schodzimy, tak jak miało być ustalone. A nie, że przypadkowo przychodzimy, nam wszyscy idą. Nie wiadomo dlaczego.
dwunasta trzydzieści to było ustalone. Dobra. Yy, chcecie?
Nie.
Się rozejść.
Może możemy się rozejść, bo teraz tak zbytnio szans nie mamy.
Ja mam lepszy pomysł, że
Na pewno.
Tam stoi, tam białe pasy.
Wielki niebieski smok, trzeba uważać. Jak robimy? Ludzie przyszli na bitwę. Ja ci mówię, co was podkusiło?
Na? Tak. Po prostu mroczne elfy mają z nami sojusz.
Ale nie miały go.
Miały.
Miało od początku, od zeszłego jeszcze na szósty miały.
A, to musicie wybrać się.
Dajcie nam, dajcie nam trochę czasu.
W postaci Złotego Legionu. E, Mroczne elfy biją się ze Złotym Legionem na tym polu bitwy. I teraz jest taka akcja. E, kto? Co Legion?
Nie, mroczne elfy.
Tak, tylko że z jednego powodu, bo ja tutaj, w sensie, żeby nie było jatki tej, że wy będziecie mieli, i tak będzie, zbierzemy się magowie, no się już zaczęli. Ja dałem układ. Oni nie wystawiają żadnych magów, ja tam też nie biorę po ich, po ich stronie udziału w bitwie. No.
Generalnie jest to, że ich nie ma.
Ja wiem, dlatego rozumiesz, o co chodzi.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
No to może rozumiesz, dołączycie się do tego układu.
Znaczy, Powinniśmy, teoretycznie. Jednego z nich wezmę dla siebie i tyle. Możesz
No dobra. Wydaje mi się, że to jest sensowne.
Wezmę jednego, a konklawę za to się ten. Ym, ja bym się chciał pogadać przed bitwą z waszym szefem po prostu.
Co, wy, co ty na to?
Ustawcie się, u, u, nie, nie, z, z szefem. Jest twardy.
Z szefem kogo?
Gdzie jest kurwa?
Z szefem czego?
Możesz to trzymać, możesz to trzymać, bo ja...
Z szefem czego?
E, ustawcie się, jak ma, ma być bitwa, zrobimy rokowania tak, przed bitwą, a następnie my się wycofamy. Gdzie są, gdzie jest szef e, Darku?
Tu jest. Valhalla ma jakichś magów? E, to wycofajcie ich, bo wezmą udział w bitwie.
Co? To są moje opatrunki na wypadek, wiesz,
Zdaniem większości teraz albo nigdy. Bo y, potem będą posiłki dwa razy większe.
Szybka decyzja.
Tylko powiem roszym elfem i...
Albo, albo elfy oddają ziemię, albo jest bitwa.
Coraz ludzie się coraz więcej ich jest, cały czas się schodzą. Valhalla, dowódca Valhalli. Propozycja jest taka, żebyśmy oddali teraz ziemię i byśmy za godzinę po prostu zebrali wszystkie siły, jakie mamy zaatakować z Legionu, odzyskali tę ziemię.
No ale to są nasze ziemie z, z zamkami głównej.
To mówię, albo oddacie ziemię, po prostu nie... No spójrz na nie, spójrz na nasze siły. I po prostu jeszcze Valhalla, bo to nie są wszyscy z Valhalli.
A Valhalla?
Więc mówię, albo teraz oddacie ziemię i za godzinę zaatakujemy całą siłą, albo po prostu dostaniemy tak w dupę, że straszne.
Dobry układ. Ja bym przyjął oddać ziemię i w dupę im potem najebać.
Tak, potem w dupę nawet, po prostu zebrać wszystkie, wszystkie osoby, z którymi mamy sojusz i później zaatakować porządnie.
No.
I wtedy oni w dupę dostaną, bo nas, jak kurczę, wszystkie z Valhalli się zbierzemy, to będzie około pięćdziesiąt osób.
A na pewno się zbierze?
Na pewno. Mamy w końcu za sojusz.
To lepiej oddać ziemię.
W końcu polega na tym, że mamy też Złotym Legionem w dupę dać.
Ja uważam, że lepiej oddać ziemię. No to w sumie...
A jakby przełożyć czas walki na...
No właśnie, awaryjnie się na to nie zgadza.
Zgadza się?
Nie. Mam...
Lepiej oddać dupę, to to ładne.
Mówię właśnie, że oddać i za godzinę porządnie zaatakować, a nie kurczę.
Regent, masz kogoś już wysłać, żeby
Dobry pomysł.
A gdzie jest ten, ten ich mag, ten taki śmieszny?
Kiciak!
Ten szalikiem.
Lecisz do Valhalli po Folkena.
Dobry pomysł.
Po Folkena. Ale szybko!
Na jednej nodze dalej.
No to jak poszedł, to idziemy i wybić magami.
Ale za zaatakują, jeśli nie powiemy. I mówię, za godzinę zaatakujmy.
No ale oni nie mają swojego maga, my tam mamy magów, to ich magami sami wyrzucimy.
Ale właśnie jest decyzja taka, że walczymy bez magii, sami wojownicy.
Ale decyzja jest taka, że jak my przystąpimy z magiem, to oni też mogą odpowiedzieć magiem.
No właśnie, tylko że oni kogo mają magii, całą łezkę.
I kogo mają tam z magów?
No przyszedł ten gościu tam, gdzie jest?
Jeden. A my mamy siedmiu.
E, no.
Regencie, mercenary jest znudzone.
To że... Co?
Mercenary jest znudzone, czekamy na rozkazy.
Poziomami mistrzowskimi czarów.
To mówię, oddajcie ziemię za godzinę zaatakujemy.
Dzień dobry, gdzie jest Folken? W Valhalli.
Bo nie mamy szans teraz.
Pamiętajcie! Pamiętajcie, to już jest bitwa. Kiedy? Znacie, znacie Ordo Legionii. Jest jedno ostrzeżenie. Przypuszczam, że ta osoba wie, do kogo mówi. Poruczniku?
Tego proszę nie filmować. Duchy dobre, chcą się spotkać, dowódco.
Astrucja!
Marszowy! Marszowy już! Marszowy!
Tolerator! Czekaj!
Poruczniku Raxel, prowadzić do Barakas, tak?
Tutaj no, bardzo dobrze. Przymierzę, tak?
Dalej!
Poznaję. Poznaję oczywiście. Szagiego.
A zaraz będziemy.
Dobra.
Ej,
Awar!
Tak. Przyszliśmy tutaj po to, żeby oni nas zobaczyli.
Tak. Co?
Elvis!
Sierżant Zaknafein von der Tann. Z rozkazu <clears throat> dowódcy Złotego Legionu e, Awara z... Hmm, jakby to powiedzieć...
Papierosem w ręce.
No.
Nie macie.
Nie wiem.
Pożyczyliśmy sobie. Pożyczyliśmy.
Może tak to ująć. Porwaliśmy, choć nie bardzo chyba kto ma go odkupywać. E, jednego z najpotężniejszych wampirów na wyspie, niejakiego Folkena. Cóż mogę powiedzieć, powiedzieć więcej? Poszło jak poszło, nie było najgorzej.
Dzień jak co dzień.
Takie nasze życie.
Nic specjalnego.
Taki legionisty żywot, nie? A ty się wleczesz jak...
Ja widziałeś, co się tutaj dzieje.
To jest pytanie, ponieważ jest sytuacja, która rzeczywiście zrobiły z niego użytek. Nie wiem, czy da mi się...
Y, chcesz go wykorzystać do czegoś?
Znaczy może, no niekoniecznie ja. Hmm. Jest jedna osoba, która mi udostępnia awatarstwo za tego gościa. I to jest pytanie.
On zniknie?
A wiesz, że nie wiem, będzie jego niewolnikiem na pewno.
Będzie slave'em.
No.
Aha.
Tak mi się wydaje, tak mi ta osoba powiedziała, wiesz, nie wiem, czy mogę do końca mu ufać, to też jest inna sprawa.
Tak.
Spotkam się z nim jeszcze. Do, do twojego obozu.
Czekam czekam w obozie.
Dobrze, na chwilę wrócę.
Mogę prosić o szybkość?
Dobrze.
Yy, ponieważ jesteś właśnie szefem Valhalli, która weszła mi na ziemię. Jednak to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ z Valhallą, jak sam y, doskonale wiesz, y, prowadziłem rozmowy i dałem przed chwilą szansę wycofania się z powodów y, takich, że no nie mieli szans y, w walce. Więc sojusz z Valhallą nie został zerwany, jest to tylko i wyłącznie sprawa personalna. Y, jak się domyślasz zapewne, no, czeka cię los niezbyt przyjemny.
Moja krew!
Arcykapłanie Asmodaj.
Mam do ciebie prośbę, ponieważ
Los niezbyt przyjemny.
Zrobi z nim slave'a.
A potem? I wypuści?
Nie.
Puknij go światłem.
Oświetl mu mózg.
Co się stało? O!
Co? Hmm? Ma moją krew na swojej twarzy.
Yy, Folkenie, wydaję cię w ręce najwyższego arcykapłana Arzak Thorn.
Oh!
Pana Asmode'a.
Młode.
Oh! Ze mną.
Znaczy on jest związany.
Aha, to jest związany.
To, są, to jest niby, niby jestem związany.
To trzymaj to, ja to podtrzymam, chodź.
Noga, noga. Chcesz to tam mocniejszą linkę, chcesz?
Nie, spoko, to wystarczy.
Spóźniliście się.
Niestety.
No niestety mamy ziemię teraz waszą.
Nie!
O którą mieliśmy walczyć. Kurzyliście.
Ona tu jest znowu!
Ruszamy! Spóźniliście się! Więc jak będzie? Będziemy walczyć, czy nadal będziecie służyć? Naznaczony termin walki, a tu spóźniacie się.
My się spóźniamy.
Z tą waszą całą hołotą!
A czas leci!
A czas jest względny.
Nieprawda, nie dla mnie.
Chciałbym zauważyć jedną bardzo prostą rzecz. Jeśli usłyszę jeszcze jedną belkę z waszych ust, to to poselstwo będzie skrócone o głowę!
Nie, nie obchodzi mnie.
No to jesteś! Chodź tu!
Rozmawiaj! Nie walcz!
Nie! Ale, ale ty jesteś nami, bo, bo wiesz, tam wiesz...
Na słów. Nie, ja mogę odłożyć broń, będzie kulturalnie.
Ale idziemy.
Tak.
Spóźniliście się.
dwunasta dwadzieścia.
Odłóż.
Było tutaj. Nic ci nie zrobimy.
Miło, miło.
To wystarczy.
No nie już. Ja jestem jeden z dowódców.
Jędrzej. Jędrzej, odsuń się.
Nie, ja jestem jeden z dowódców.
No dobrze.
To ten też. Jestem dowódcą. Wszyscy.
On jest taki...
Mnie nie widać, kochany. Nie mam.
Czuję twoją obecność. Yy, moście dowódco, jest taki problem, spóźniliście się. Nasi ludzie trochę rozpierzchli.
W dupie to mamy.
Co zatem robimy? No bo...
Przeciwko komu mamy walczyć?
No teoretycznie przeciwko nam.
Jeżeli się nie mylę, to na ostatniej bitwie oni dali wam, poszli wam na rękę, jest to bitwa trochę przesunięta. Mogli uznać, że mają was głębokie poważanie się na was rzucić, więc idźcie teraz taki wał. Dobrze ci razem.
Żałuję, że nie mam przy sobie sztyletu.
Daliśmy wam czas na reorganizację.
Źle byś z tym skończył.
O, idą, idą. Dobra, idź po nich.
Za to, że porwali się na Folkena.
Ale rozumiem tę decyzję. Okej, staniesz, na, staniesz z nami na otwartym polu?
Moje wojska stoją tutaj.
Ha, no co ty? Dobrze. Jakieś warunki macie określone? Magia bez magii?
To muszę porozmawiać.
Porozmawiaj, przekaż mi tę decyzję.
Bez czarów!
Co bez czarów?
Wszystkich!
Co
No nie, no nie, no, bez przesady, bez czarów!
Ale
nie, my chcemy po prostu bez czarów, z czarami to jest niehonorowo.
Ej, słuchajcie, to dołączcie do tamtej ekipy, zaraz to będzie taka rzeźnia.
Słyszałem w ogóle, że tak.
Nas pięciu, nas wszystkich.
No, że oni, oni twierdzą wszyscy, że ta bitwa jest bez czarów.
Ale bez czarów.
No bo jest.
No, no to bez czarów się bijemy.
Ale oni chcą mieć swoich magów, a my się na to nie zgadzamy.
No czyli nie ma czarów.
A, a co, co to za białe pedały tam przyszły? O kurde.
Weźcie jeszcze ich sobie.
Trochę dużo ich.
Ale co tam? Weźcie wszystkich, chodźcie
Weźcie jeszcze tamtych do siebie.
No, nareszcie to jakoś wygląda!
Tak się teraz jak tęcza, tylko trochę nie poukładana.
Legiony! Czerwoni! Wiecie, kurwa, sobie spojrzę!
Dobra, skoro to są krasnoludy... Uwaga! Legio! Rozkaz! Linia! Przede mną! Tu!
Linia! Linia!
Będziesz szedł na przedzie.
Lewo!
Templari!
Mroczne elfy! Boicie się zejść?
Elwin!